Sarajevo!
W poprzednim odcinku poznaliśmy sieć tramwajową w Sarajewie. W tym postaram się przybliżyć Wam, co łączy zimowe Igrzyska Olimpijskie z 1984 roku z sarajewskimi trolejbusami. Zapraszam do oglądania. Historia powstania sarajewskich trolejbusów jest ściśle związana z 14. zimową olimpiadą z 1984 roku. Po wyborze Sarajewa jako gospodarza w 1978 nastąpiła zbiorowa euforia i mobilizacja społeczeństwa, by zdążyć na czas z przygotowaniem obiektów. Jugosławia miała jednak ogromne problemy ekonomiczne. Aby zbudować od podstaw infrastrukturę sportową na tak wielką imprezę, w dodatku w tak krótkim czasie, potrzebne było prawie 160 milionów dolarów. Infrastruktura sportowa powstała. Pomimo trudności została zbudowana na czas. Niestety Sarajewo nie zdążyło z siecią trolejbusową. Budowa sieci, przy której pomagali specjaliści z Czechosłowacji, przedłużyła się i pierwsze trolejbusy w Sarajewie wyjechały na trasy prawie pół roku po zakończeniu Igrzysk Olimpijskich. Nie spełniły więc one swej planowanej roli odciążenia sieci tramwajowej podczas olimpiady. Sarajewo dysponuje obecnie siecią 6 linii trolejbusowych, których numeracja rozpoczyna się od 101 wzwyż. Jednak istotnymi dla sieci są tylko 3 linie: 102, 103 oraz 107, które kursują z wysokimi częstotliwościami. 103 co 6 minut, a 102 i 107 co około 12 minut. Pozostałe linie są jedynie wspomagającymi, ponieważ kursują albo bardzo rzadko, albo tylko w szczycie przewozowym.
Sieć trolejbusowa w Sarajewie swoim układem przypomina tramwajową. Rozpoczyna się w centrum i biegnie na zachód. Przebiega m.in. przez słynne osiedle Grbavica, by docelowo dotrzeć do osiedla Dobrinja, które graniczy z międzynarodowym lotniskiem. Obecna sieć trolejbusowa różni się jednak od tramwajowej odnogami. Jedna z nich prowadzi spod hali olimpijskiej Skenderija do pętli Jezioro, prowadząc w okolicy stadionu olimpijskiego Koševo. Druga odnoga biegnie od ronda w dzielnicy Hrasno do osiedla Otoka. Główna pętla trolejbusowa zlokalizowana w centrum miasta znajduje się na południowym brzegu rzeki Miljacka na placu Austrii, który bezpośrednio sąsiaduje z mostem Łacińskim. Obiekt ten zasłynął z zamachu na następcę tronu austro-węgierskiego w 1914 roku, stąd też nazwa samego placu. Gdy przejdziemy się po okolicy, dostrzeżemy zarówno wielokulturowość Sarajewa, obecną w jego zabytkach sakralnych, jak również obiekty, które znacząco wpłynęły na historię tego miasta. W pobliżu placu Austrii znajdziemy m.in. liczne meczety z cesarskim na czele, klasztor Franciszkanów, most łaciński, synagogę czy też browar Sarajewsko, który w trakcie oblężenia udostępniał mieszkańcom swoje źródła wody pitnej. Na pętlę dojeżdżają trolejbusy linii 101, 103 oraz 104. Wszystkie jadą na zachód miasta. Wsiadając do któregokolwiek z nich, najpierw będziemy poruszać się wzdłuż rzeki Miljacki, równolegle do przebiegu linii tramwajowej, która biegnie jej północnym bulwarem. Warto na chwilę wysiąść na przystanku Hidrogradnia i zobaczyć budynek, który kiedyś był pierwszym i jedynym kościołem ewangelickim w Sarajewie, a obecnie służy jako Akademia Sztuk Pięknych.
Odcinek od Akademii do Skenderii warto przejść pieszo bulwarem rzeki Miljacka. Przy okazji przechodząc z południowego na północny brzeg żelaznym mostem Skenderija, który zaprojektowany został ponoć w biurze samego Gustawa Eiffla. Skenderija to kompleks widowiskowo-sportowy, od którego nazwę wziął również węzeł przystankowy zlokalizowany na obu brzegach Miljacki. To tutaj można przesiąść się z trolejbusu na tramwaj lub autobus. Sama hala sportowa Skenderija była areną łyżwiarstwa figurowego oraz hokeja na lodzie podczas igrzysk w 1984 roku. Nas interesuje jednak sieć trolejbusowa, więc wsiadamy dalej w kierunku zachodnim. Na przystanek podjeżdża przegubowy Griff und Stift, notabene z 1984 roku. A więc 34 lata po sarajewskiej olimpiadzie wsiadamy do 34-letniego Griffa. Zbieżność dat produkcji i roku organizacji igrzysk jest jednak zbiegiem okoliczności. To nie jedyny zbieg okoliczności. Możemy stwierdzić, że historia zatoczyła koło, ponieważ w zamachu w 1914 roku, w którym Gavrilo Princip zastrzelił arcyksięcia i sprowokował wybuch I wojny światowej, również przewija się ta austriacka marka. To automobilem Griff und Stift podróżował po Sarajewie pretendent do austro-węgierskiego tronu. Po około 5 minutach jazdy naszym Griffem docieramy do Grbavicy, dzielnicy zajętej przez Serbów w trakcie oblężenia Sarajewa w latach 92-95. To tutaj toczyły się bardzo ciężkie walki, które totalnie zrujnowały to osiedle. Jak wyglądało ono w trakcie wojny? Myślę, że na wyobraźnię podziałają te dwa obrazki. Wpisując w wyszukiwarkę nazwę Grbavica, dowiemy się jeszcze o jednej straszliwej zbrodni dokonanej w tej dzielnicy, na podstawie której powstał film o tym samym tytule.
Z zeznań bośniackich kobiet wynika, że były one na terenie dzielnicy zajętej przez bośniackich Serbów wielokrotnie gwałcone, aż do poczęcia dziecka. W zamyśle miały one urodzić serbskie dzieci, a nie dzieci muzułmanów. Jednak z nikim nie porozmawiamy o tych wydarzeniach otwarcie, ponieważ budzą one wielką traumę. Polecam jednak obejrzeć film Jasmili Zbanić o tytule Grbavica, który wiele wyjaśnia w tym temacie. Jedziemy dalej przez sarajewskie osiedla z wielkiej płyty, by dotrzeć naszą 102 do pętli Otoka. Wysiadamy i możemy baczniej przyjrzeć się tutaj muzeum na kołach, którym przejechaliśmy te 20 minut. Mamy tutaj bardzo ciekawy trolejbus powstały na bazie autobusów standardowych pierwszej generacji VOV. Rozwinięcie tego skrótu w tłumaczeniu na język polski to Związek Publicznych Zakładów Komunikacyjnych. Idea autobusów standardowych powstała w RFN i polegała na produkowaniu przez różnych producentów, np. MAN, Mercedes, Bussing, Magirus Deutz, czy też przez austriackiego producenta Griff und Stift, autobusów o jednolitych parametrach, które ujęte były w specjalnym katalogu. Pomysł ten miał na celu ujednolicenie taboru, obniżenie kosztów produkcji oraz eksploatacji dzięki zastosowaniu tych samych podzespołów w różnych markach pojazdów. Bardzo rzadko można spotkać już pojazdy pierwszej generacji VOV w ruchu liniowym. Ta sztuka spędza swoją emeryturę w Sarajewie. Niestety pojazd jest bardzo zaniedbany, zarówno wizualnie, jak i technicznie. Jeżeli mamy szczęście, może doczekamy się na 108 kursującą co około godzinę. Jedyny trolejbus nie kursujący do Śródmieścia, tylko po osiedlach, który z Otoki jedzie do Dobrini. W przeciwnym przypadku możemy przesiąść się w okolicach stadionu w Grbavicy, by dalej kontemplować sieć trolejbusów na zachód. Dalej widzimy już tylko osiedla. Betonowa wielka płyta również wpisała się w urbanistykę Jugosławii, wszakże to także był kraj komunistyczny. Ruch na wąskiej ulicy Safeta Hadzicia w kierunku Dobrini wzmógł się na tyle mocno, że mamy tutaj dość spory korek. Po jego pokonaniu docieramy do pętli. Trolejbusy kończą bieg na pętli położonej zaledwie kilkaset metrów przed ważnym dworcem autobusowym Istočno Sarajewo. Niestety dalej nie dojadą, przebiega tam granica Republiki Serbskiej, czyli jednej z dwóch części składowych Bośni i Hercegowiny. Drugą jest oczywiście muzułmańsko-chorwacka Federacja Bośni i Hercegowiny.
Wracając z Dobrini, warto wsiąść w 107 kursującą do pętli Jezioro, podobnie jak 102 jadąca z Otoki. W okolicy jeziora znajdziemy m.in. Stadion Olimpijski Koszewo, główną arenę igrzysk, na której 8 lat później grzebano zmarłych, zamordowanych podczas oblężenia Sarajewa. Przypomina nam o tym park białych nagrobków muzułmanów oraz szarych pomników Chorwatów poległych w wykrwawiającym się mieście. Gdy przyjrzymy się uważniej, jaki park taborowy prezentują sarajewskie trolejbusy, zobaczymy, że nie są one tak zróżnicowane jak tramwaje. Mamy tutaj zaledwie dwie marki: szwajcarskie Hesy na podwoziu Nawa oraz austriackie Griff und Stifty. Najliczniejszymi obecnie są przedstawiciele tego szwajcarskiego producenta. Jeździ ich po Sarajewie całkiem sporo, bo aż 26 sztuk, a sprowadzone są z dwóch różnych miast. Pierwsza partia tych pojazdów sprowadzona została ze szwajcarskiego St. Gallen jako 18-19-letnie w roku 2010. Druga partia Hesów trafiła do Sarajewa 3 lata temu jako mocno leciwe, mające w swojej metryce 29 lat eksploatacji. Przybyły na swoją bośniacką emeryturę z francuskojęzycznej Genewy. Ostatnim nieprzedstawionym przeze mnie gatunkiem trolejbusu jest Griff und Stift SL 172, czyli 12-metrowa odmiana trolejbusów drugiej generacji VÖV. Przybyły one do Sarajewa razem ze swoimi przegubowymi braćmi SG-200 z niemieckiego Solingen w latach 2004 i 2005. Tak samo jak i przegubowe Griffy są w bardzo zaawansowanym stanie technicznego rozkładu. Jeździ ich jeszcze co prawda 11 sztuk. Pewno jednak nie wszystkie są sprawne do wyjazdu każdego dnia.
Zatrzymajmy się jeszcze w jednym ciekawym miejscu na sieci trolejbusowej. Na skrzyżowaniu sieci trakcji napowietrznej, tej trolejbusowej z tramwajową. Krzyżówkę tę możemy spotkać w okolicy głównego punktu przesiadkowego, w Skenderii. Zastanówmy się przez chwilę, jak to działa. Obie sieci zasilane są jednakowym napięciem 600 V prądu stałego. Różnica jednak polega na budowie obu sieci trakcyjnych. Tramwaje potrzebują tylko jednego przewodu sieci napowietrznej, zasilającego, ponieważ zamknięcie obwodu realizowane jest przez szynę. W przypadku trolejbusów takie uziemienie byłoby niemożliwe ze względu na gumowe opony. Dlatego trakcyjna sieć napowietrzna trolejbusów składa się z dwóch równoległych przewodów, zasilającego oraz powrotnego. Na czym więc polega odizolowanie obu trakcji od siebie? W miejscach krzyżowania się sieci należy zastosować krzyżownice zamkowe lub korytkowe, dzięki którym drut tramwaju jedynie podtrzymuje ślizgacz do krzyżownicy, a druty trolejbusowe umieszczone są wyżej w rynienkach. W takim przypadku ślizg tramwaju w momencie natrafienia na miejsce krzyżowania się przewodów najeżdża na krzyżownicę i omija znajdujące się wyżej w rynience przewody sieci trolejbusowej. Natomiast pałąkowe odbieraki w trolejbusach prześlizgują się w rynienkach krzyżownicy. Dodatkowo na tym odcinku krzyżowania się przewodów stosuje się dla sieci tramwajowej izolatory sekcyjne, pomiędzy którymi tramwaj jedzie bez prądu. Dziękuję wszystkim za oglądanie tego odcinka, w szczególności tym, którzy dotrwali do końca. Przepraszam za długą przerwę w publikacji. Proszę jednocześnie tych, którzy dotrwali do końca, o zostawienie śladu w postaci subskrypcji, komentarza czy też lajka. Będzie to dla mnie dodatkowa motywacja do systematycznej pracy nad montażem kolejnych, już nagranych odcinków. Tymczasem żegnam się już z Wami, wszystkiego dobrego, cześć!